Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dziś pokażę, jak wykonać kolejny wzór bombki.
Do wykonania tej bombki będzie nam potrzebny kordonek. Ja używam firmy Ariadna Kaja piętnaście. Szydełko moje ma jeden przecinek sześć milimetra oraz bombka akrylowa o średnicy dwanaście centymetrów. Dodatkowo będzie nam potrzebny jeszcze statyw pod bombkę. Mój ma piętnaście centymetrów średnicy oraz różnego rodzaju ozdoby, żeby sobie go przyozdobić. Zanim zaczniemy, to chciałam podziękować wszystkim tym, którzy subskrybują mój kanał, dają łapki w górę i piszą komentarze. Oraz zapraszam tych, którzy jeszcze tego nie zrobili, aby subskrybowali ten kanał, bo to, nie ukrywam, pozwoli mi rozwinąć ten kanał, dzięki czemu będę mogła Wam dostarczać więcej lepszego kontentu. A więc zaczynamy od zrobienia osiem oczek łańcuszka. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem oczek łańcuszka i łączymy się z tym pierwszym oczkiem, robiąc oczko zamykające. I teraz w tym kółeczku będziemy robić łącznie dwadzieścia cztery słupki. Czyli zaczynamy od zrobienia trzech oczek łańcuszka i jeszcze dwadzieścia trzy słupki robimy. Czyli to będzie nasz drugi słupek, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty, dwunasty, trzynasty, czternasty, piętnasty, szesnasty, siedemnasty, osiemnasty, dziewiętnasty, dwudziesty, dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci i dwudziesty czwarty słupek. I teraz łączymy się z tym pierwszym słupkiem, który składał się z trzech oczek łańcuszka. Wbijamy się w to trzecie oczko, robiąc oczko ścisłe. W ten sposób. I mamy gotowy rząd pierwszy. Teraz przejdziemy do rzędu drugiego i w rzędzie drugim będziemy robić po dwa słupki w każdym oczku, czyli robimy trzy oczka łańcuszka, który nam służy za pierwszy słupek i w tym samym oczku robimy drugi słupek. Następnie w kolejnym oczku robimy dwa słupki, czyli jeden słupek i w tym samym oczku drugi słupek. I znowu w kolejnym oczku robimy dwa słupki. Jeden słupek i w tym samym oczku drugi słupek. I znowu w kolejnym oczku robimy dwa słupki, czyli jeden słupek i w tym samym oczku drugi słupek. I tak robimy dookoła, łącznie powinno nam wyjść czterdzieści osiem słupków. Widzimy się na koniec rzędu drugiego. Mamy zrobiony rząd drugi, w którym robiliśmy łącznie czterdzieści osiem słupków. Teraz przechodzimy do rzędu trzeciego i w rzędzie trzecim robimy trzy oczka łańcuszka, który nam służy już za pierwszy słupek. Teraz w kolejnym oczku, czyli w tym drugim słupku poprzedniego rzędu, robimy drugi słupek. W kolejnym oczku robimy trzeci słupek i w kolejnym oczku robimy czwarty słupek. Czyli robimy cztery słupki, siedem oczek łańcuszka, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem oczek łańcuszka. I teraz omijamy dwa oczka i wbijamy się w to trzecie oczko i robimy jeden słupek. W kolejnym oczku robimy drugi słupek. W kolejnym oczku robimy trzeci słupek, w kolejnym oczku robimy czwarty słupek. Czyli robimy cztery słupki, siedem oczek łańcuszka, omijamy dwa oczka i robimy znowu cztery słupki. I teraz znowu siedem oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem oczek łańcuszka i znowu omijamy dwa oczka, wbijamy się w to trzecie i znowu robimy cztery słupki, czyli jeden słupek, w kolejnym oczku robimy drugi słupek, w kolejnym oczku robimy trzeci słupek i w kolejnym oczku robimy czwarty słupek. I znowu robimy siedem oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem oczek łańcuszka. I znowu omijamy dwa oczka, wbijamy się w to trzecie oczko i robimy cztery słupki. Jeden słupek, w kolejnym oczku robimy drugi słupek, w kolejnym oczku robimy trzeci słupek i w kolejnym oczku robimy czwarty słupek. I tak robimy dookoła, czyli teraz robimy siedem oczek łańcuszka, omijamy dwa oczka, wbijamy się w to trzecie, robimy w tych czterech oczkach cztery słupki, znowu siedem oczek łańcuszka, omijamy dwa oczka, wbijamy się w trzecie i znowu robimy cztery słupki i tak dookoła. Widzimy się na koniec rzędu trzeciego. Mamy zrobiony rząd trzeci, teraz przechodzimy do rzędu czwartego i oczkami ścisłymi przechodzimy tu do tej pętelki składającej się z siedmiu oczek łańcuszka. Czyli wbijamy się w ten drugi słupek poprzedniego rzędu i robimy oczko ścisłe. Następnie wbijamy się w ten trzeci słupek poprzedniego rzędu, robimy oczko ścisłe. W czwarty słupek poprzedniego rzędu się wbijamy, robimy oczko ścisłe i teraz pod pętelką się wbijamy i robimy oczko ścisłe. I jesteśmy w tej pętelce składającej się z siedmiu oczek łańcuszka i w niej będziemy robić trzy oczka łańcuszka, który nam służy już za słupek i do tego jeszcze robimy sześć słupków, czyli łącznie wyjdzie nam siedem słupków, czyli to jest drugi słupek, trzeci słupek, czwarty słupek, piąty słupek, szósty słupek i siódmy. Następnie robimy trzy oczka łańcuszka i w tej samej pętelce znowu robimy siedem słupków, czyli jeden słupek, drugi słupek, trzeci słupek, czwarty słupek, piąty, szósty i siódmy słupek. Następnie przechodzimy do kolejnej tej pętelki składającej się z siedmiu oczek łańcuszka i znowu robimy siedem słupków. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty i siódmy słupek. Następnie trzy oczka łańcuszka i znowu w tej samej pętelce znowu robimy siedem słupków. Jeden słupek, drugi słupek, trzeci słupek, czwarty słupek, piąty, szósty i siódmy słupek. I znowu przechodzimy do kolejnej pętelki składającej się z siedmiu oczek łańcuszka i znowu robimy siedem słupków. Jeden słupek, drugi słupek, trzeci słupek, czwarty słupek, piąty, szósty i siódmy słupek. Następnie robimy trzy oczka łańcuszka, raz, dwa, trzy oczka łańcuszka i znowu w tej samej pętelce siedem słupków robimy. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty i siódmy. I tak robimy cały czas dookoła, robiąc w tych pętelkach siedem słupków, trzy oczka łańcuszka i siedem słupków. I znowu w kolejnej pętelce siedem słupków, trzy oczka łańcuszka i siedem słupków. Widzimy się na koniec rzędu czwartego.
Mamy zrobiony rząd czwarty, a więc teraz przechodzimy do rzędu piątego i będziemy robić oczkami ścisłymi. Przechodzimy do tej pętelki składającej się z trzech oczek łańcuszka, czyli wbijamy się w drugi słupek poprzedniego rzędu, robimy oczko ścisłe, wbijamy się w trzecie, robimy oczko ścisłe, w czwarte oczko ścisłe i tak do końca naszych słupków robimy oczka ścisłe. I teraz wbijamy się w tą pętelkę składającą się z trzech oczek łańcuszka, wbijamy się w to pierwsze oczko, robimy oczko ścisłe i w to drugie oczko w tej pętelce wbijamy się i robimy oczko ścisłe. I jesteśmy na środku tej pętelki składającej się z trzech oczek łańcuszka. I teraz robimy dwanaście oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście i dwanaście oczek łańcuszka. I teraz przechodzimy do tej pętelki składającej się z trzech oczek łańcuszka, wbijamy się w to drugie oczko środkowe i robimy oczko ścisłe. I znowu robimy dwanaście oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście i dwanaście oczek łańcuszka. I znowu wbijamy się w tą pętelkę składający się z trzech oczek łańcuszka w to drugie oczko i robimy oczko ścisłe. I znowu robimy dwanaście oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście i dwanaście oczek łańcuszka. I znowu przechodzimy do tej pętelki składającej się z trzech oczek łańcuszka. Wbijamy się w to drugie oczko i robimy oczko ścisłe. I tak robimy dookoła po dwanaście oczek łańcuszka i wbijamy się w to środkowe drugie oczko w tej pętelce składającej się z trzech oczek łańcuszka i robimy oczko ścisłe. Widzimy się na koniec rzędu piątego. Jesteśmy przy końcu rzędu piątego, czyli mamy zrobione dwanaście oczek łańcuszka i wbijamy się tu, co zaczynaliśmy, w to drugie oczko. To środkowe się wbijamy i robimy oczko ścisłe. I jesteśmy, mamy zrobiony rząd piąty. Dobrze, przechodzimy do rzędu szóstego, a więc wbijamy się w to pierwsze oczko w tej pętelce składającej się z dwunastu oczek łańcuszka i robimy oczko ścisłe. I teraz jesteśmy na początku tej pętelki i teraz robimy pięć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć oczek łańcuszka. I wbijamy się teraz w co trzecie oczko, czyli mijamy dwa oczka i wbijamy się w to trzecie oczko i robimy oczko ścisłe. I znowu robimy pięć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć oczek łańcuszka. Omijamy dwa oczka Wbijamy się w to trzecie oczko, robiąc oczko ścisłe. I znowu pięć oczek łańcuszka, raz, dwa, trzy, cztery, pięć oczek łańcuszka. Omijamy dwa oczka, wbijamy się w to trzecie oczko, robimy oczko ścisłe. I znowu robimy pięć oczek łańcuszka, raz, dwa, trzy, cztery, pięć oczek łańcuszka. Omijamy znowu ten, wbijamy się w ten pierwsze oczko, robiąc oczko ścisłe. I znowu pięć oczek łańcuszka, raz, dwa, trzy, cztery, pięć oczek łańcuszka. Omijamy dwa oczka, wbijamy się w to trzecie oczko, robiąc oczko ścisłe. I tak robimy dookoła, czyli pięć oczek łańcuszka, raz, dwa, trzy, cztery, pięć oczek łańcuszka i znowu omijamy dwa oczka, wbijamy się w to trzecie, robimy oczko ścisłe i znowu pięć oczek łańcuszka, raz, dwa, trzy, cztery, pięć oczek łańcuszka, omijamy drugie, wbijamy się w to trzecie, robiąc oczko ścisłe. I znowu pięć oczek łańcuszka, raz, dwa, trzy, cztery, pięć oczek łańcuszka, omijamy te drugie, wbijamy się w to pierwsze oczko, robiąc oczko ścisłe. I tak robimy dookoła. Widzimy się na koniec rzędu szóstego. Dobra, jesteśmy przy końcu naszego rzędu szóstego, czyli zostało nam zrobić ostatnią tą pętelkę składającą się z pięciu oczek łańcuszka, tylko w tej ostatniej nie robimy pięciu oczek łańcuszka, tylko robimy dwa oczka łańcuszka, nabieramy nitkę i teraz wbijamy się tu w to pierwsze oczko w tej pętelce składającej się z dwunastu oczek łańcuszka i robimy słupek, dzięki czemu jesteśmy od razu na środku naszej pętelki. I mamy zrobiony rząd szósty. Teraz przechodzimy do rzędu siódmego, a więc jesteśmy od razu już na środku tej pętelki i robimy pięć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć oczek łańcuszka i teraz wbijamy się w tą pętelkę składającą się z pięciu oczek łańcuszka, wbijamy się w to trzecie środkowe oczko i robimy oczko ścisłe. I znowu pięć oczek łańcuszka, raz, dwa, trzy, cztery, pięć oczek łańcuszka i znowu wbijamy się w to trzecie oczko środkowe w pętelce składającej się z pięciu oczek łańcuszka i robimy oczko ścisłe. I znowu pięć oczek łańcuszka, raz, dwa, trzy, cztery, pięć oczek łańcuszka i znowu przechodzimy do tej pętelki składającej się z pięciu oczek łańcuszka, wbijamy się w to trzecie oczko i robimy oczko ścisłe. I znowu pięć oczek łańcuszka, raz, dwa, trzy, cztery, pięć oczek łańcuszka i znowu przechodzimy do kolejnej tej pętelki składającej się z pięciu oczek łańcuszka, wbijamy się w to trzecie środkowe oczko i robimy oczko ścisłe. I tak robimy cały czas dookoła, przy czym w tym ostatnim, w ostatniej tej pętelce znowu nie robimy pięciu oczek łańcuszka, tylko robimy dwa oczka łańcuszka. Wbijamy się tu w to oczko środkowe w tej poprzedniej pętelce, czyli tu co zaczynaliśmy, i robimy słupek. I znowu wtedy będziemy na środku naszej pętelki. Widzimy się na koniec rzędu siódmego. Dobrze, jesteśmy przy końcu rzędu siódmego, a więc jeszcze raz pokażę, jesteśmy przy tej ostatniej pętelce, czyli tu nie robimy pięciu oczek łańcuszka, tylko dwa oczka łańcuszka, nabieramy nitkę, wbijamy się tu w tą środkową pętelkę, tu co zaczyna się nam ta pierwsza pętelka, w to oczko się wbijamy i robimy słupek. I dzięki temu jesteśmy na środku naszej pętelki. I tak samo przerabiamy rząd ósmy, dziewiąty i dziesiąty, czyli cały czas robimy pięć oczek łańcuszka i wbijamy się w te środkowe oczka trzecie w pętelce składającej się z pięciu oczek łańcuszka i robimy oczko ścisłe. I tak robimy dookoła. Widzimy się na koniec rzędu dziesiątego. Dobrze, mamy zrobiony rząd dziesiąty, a więc ostatni. I teraz do wykonania tej bombki będą nam potrzebne dwie takie połówki. Ja już sobie wcześniej drugą przygotowałam. I teraz będziemy je łączyć, a więc tą drugą odwracamy i żeby była w tym samym miejscu łączenie w tej drugiej bombce, co w tej pierwszej, żeby się nam wzór ładnie łączył. I teraz będziemy robić dwa oczka łańcuszka, jeden, dwa oczka łańcuszka i teraz w tej drugiej połówce łączymy się w tym samym miejscu, w tej samej pętelce i robimy, będziemy robić oczko ścisłe. O, w ten sposób. A więc wbijamy się tu w tą pętelkę, w to trzecie oczko środkowe, robimy oczko ścisłe. Następnie robimy dwa oczka łańcuszka. Przechodzimy do tej pierwszej pętelki, wbijamy się w to trzecie oczko środkowe w tej pętelce składającej się z pięciu oczek łańcuszka i robimy oczko ścisłe. I znowu dwa oczka łańcuszka. Przechodzimy do drugiej połówki, wbijamy się w to trzecie środkowe oczko, robiąc oczko ścisłe. I znowu dwa oczka łańcuszka, przechodzimy do pierwszej połówki, wbijamy się w tą pętelkę składającą się z pięciu oczek łańcuszka, w to trzecie oczko się wbijamy, robimy oczko ścisłe i znowu dwa oczka łańcuszka, przechodzimy do drugiej połówki, w tą pętelkę składającą się z pięciu oczek łańcuszka, wbijamy się w to trzecie oczko, robimy oczko ścisłe.
I tak robimy cały czas dookoła i w pewnym momencie już zostawiamy sobie otwór na bombkę. Widzimy się za chwilę. Dobrze, mam już kawałek zszytą naszą bombkę. Teraz bierzemy sobie kulę i wkładamy ją do środka, ustawiając mniej więcej, żeby była na środku ten wzór. W ten sposób. I dalej kontynuując, będziemy zszywać naszą bombkę. Czyli dalej robimy dwa oczka łańcuszka i znowu wbijamy się w kolejną tą pętelkę składającą się z pięciu oczek łańcuszka, wbijamy się w trzecie oczko i robimy oczko ścisłe. I znowu dwa oczka łańcuszka w drugą połówkę i tak cały czas robimy do końca. Widzimy się na koniec. Dobrze, mamy już zszytą naszą bombkę. Tak się prezentuje. Pora teraz ozdobić nasz stojak na bombkę. Ja sobie biorę gałązkę i będę przyklejać po kolei nasze ozdoby. Biorę troszkę kleju na gorąco i przyklejam nasze ozdoby, owijając taśmą florystyczną. I tak owijam po kolei, dokładając różnego rodzaju ozdoby. Ja mam na przykład szyszki, grzybki.
I resztę sobie owijam, a nadmiar łodygi ucinam. I przykleję do naszego stojaka, owijając dalej taśmą florystyczną. Dobrze, teraz przyklejam sobie na nasz stojak, dalej owijając taśmą florystyczną. W ten sposób. Dobrze, już mam owinięte taśmą i sklejam sobie, żeby mi się to wszystko nie rozkleiło, odrobinką kleju na gorąco i przyklejam naszą taśmę. O, w ten sposób. I mam ozdobiony stojak na bombkę. W ten sposób.
Tak prezentuje się efekt końcowy naszej pracy. Jeśli filmik Wam się spodobał, to zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Piszcie komentarze, dajcie łapkę w górę, zapraszam na mój kanał, tam znajdziecie różne inne wzory bombek i nie tylko. Dziękuję za uwagę, pa pa! A na koniec kilka zdjęć bombek.